Siema, witam Was w poniedziałek. Yy, Dzisiaj nie będzie żadnych mądrości. Yy, Miało być co prawda temat odbloku, ale, ale nie przygotowałem się jeszcze z racji tego, że doszedł mi jeszcze jeden środek, mianowicie tryptorelina, yy, która jest używana do odbloku. Yy, Muszę się sam trochę doedukować co do tego środka, dlatego yy, temat odbloku poruszę może w następnym odcinku. Yy, Dzisiaj co? Dzisiaj będę robił koszulę, czuję się świetnie, jestem zregenerowany, miałem mega weekend, nic mnie nie boli. Mało tego, zrobiłem sobie według przepisu tucznika, pozdrawiam, yy, na pasacie yy, indyka z boczkiem, yy, pasata pomidorowa, źródło węglowodanów, zrobiłem tortellini yy, z serem tam, trochę sera dałem, żeby się rozpuścił. W razie, gdyby mi nie siadło, mam ratunek w postaci stoperanu, co przy koszuli i ciśnieniu, jakie ona e, <laughs> wytwarza, myślę, że bardzo się może przydać po takim żarciu. Nie będę dzisiaj sam, przyjedzie Piotrek Słapa e, około siedemnastej. Tomek młody też może będzie, zrobimy koszulę w trójkę, także będzie jakaś wspólna motywacja. E, jeszcze jedna rzecz, jaką chciałem poruszyć, mianowicie, jak niektórzy wiedzą, jestem w zarządzie Federacji W P C Polska. I, i, i sponsorzy, którzy przykładają się do organizacji zawodów, oglądając przykładowo moje materiały, bardzo często źle odbierają je, bo kluczem do zrozumienia tego wszystkiego jest świadomość. Im większa świadomość człowieka tego, co ja robię, tym większe zrozumienie będzie. Dlatego w moich materiałach teraz za każdym razem na początku będzie intro takie. No i po tym intro dopiero będą leciały filmiki, bo, bo, bo ludzie muszą zrozumieć, że ja w żadnym stopniu nie namawiam nikogo, no. Propagowaniem też bym tego nie, nie nazwał, no. Głównie rozchodzi się o to, żeby raczej już pomagać tym, którzy, którzy są na cyklu, którzy używają środków dopingujących, dzielić się własnymi doświadczeniami, żeby ludzie nie popełniali tych błędów, które popełniałem ja i, i, i wiele, wiele innych. No. <laughs> Dla mnie to jest zrozumiałe, no, tak, dlatego tak jak mówię, kluczem do zrozumienia jest świadomość i będzie wszystko ok. Dlatego, no tak jak mówię, będzie ten filmik, mm, a tymczasem co? Ja sobie zjem, czekam na resztę ekipy i bierzemy się za trening. Piotrek, jak widzicie, dotarł. E, Tomka nie ma, zrobimy sobie trening we dwójkę. E, ubrany jestem dzisiaj żółto-kolorowo, jak klaun, jak przystało w cyrku, bo przecież koszula to jest cyrk według Was. E, ale to jest cyrk, mój cyrk i moje małpy.
I dzisiaj z moją małpą będziemy napierdalać ciężary. Z tą, którą pytaliście o ten brzuch i dlaczego jest taki gruby. Już wam odpowiadam, tak, to jest palumboizm od sterydów, od insuliny i hormonu wzrostu, którego nigdy nie brał. Ostatnio nawet mieliśmy śrubę. <laughs> Ostatnio nawet mieliśmy śrubę, że będzie rodził, ale okazały się to tylko wzdęcia po fasolce szparagowej, więc ogólnie jest ok. Także idziemy trenować litry. Po treningu w tym miejscu <laughs> chciałbym przeprosić wszystkich, z których się śmiałem, twierdząc, że antybiotyk nie osłabia, osłabia w chuj. Dzisiejsza trzysta trzydzieści, nawet więcej nie wchodziłem, była tak dramatyczna, że szok, ale wiem, że jest to spowodowane antybiotykiem, jeszcze dwa dni na nim jestem. Ach, za tydzień będzie lepiej. Także niczym się nie przejmuję i jedziemy dalej. Tyle na dzisiaj. Na razie.